Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Mamy jakiś problem z dźwiękiem, możecie dać znać, czy słychać mnie normalnie. A zaktualizowaliśmy program, może to coś pomogło. Więc jak możecie, to napiszcie w komentarzach, czy dobrze nas słychać. W Polsce trwa teraz Tydzień Miłosierdzia. Święta siostra Faustyna napisała w dzienniczku: Nie wiem, o Panie, o, które, o której przyjdziesz godzinie, a więc czuwam nieustannie i nadsłuchuję, jako oblubienica Twoja wybrana, bo wiem, że lubisz przychodzić niepostrzeżenie, lecz serce czyste z daleka Cię, Panie, wyczuje. Starajmy się zachować każdego dnia tą wrażliwość na obecność Pana. Chcemy dzisiaj pomodlić się w intencji pokoju na świecie i w naszych sercach. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Królowo Nieba, wesel się, Alleluja.
Bo ten, któregoś nosiła, alleluja.
Zmartwychwstał, jak powiedział, Alleluja.
Módl się za nami do Boga, alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się, Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, światu weselić raczył. Daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku,
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tą wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Mamy nadzieję, że było nas dobrze słychać. Próbujemy rozwiązać ten problem. Pozdrowienia dla Piotra. Do usłyszenia już jutro o dwunastej. Mamy również nadzieję, że z Wami. Dzięki. Cześć.